Co więcej, bardzo często zapominamy o tym, że zachowania, które byśmy często nazwali zachowaniami nieakceptowalnymi społecznie, to jest sygnał dla nas. To jest bardzo, bardzo mocny sygnał dla nas, że dziecko nie daje sobie rady, że potrzebuje poważnej pomocy. I to, co zawsze podkreślam rodzicom i myślę, że jest takie dość kluczowe w rozumieniu tych zachowań dla nas po prostu bardzo trudnych do przejścia, to to, że agresja, czy autoagresja, czy jakieś takie zachowania destrukcyjne, to nie jest kwestia cechy, nie wiem, jakiejś osobowościowej dziecka. Trudno mówić o tym, żeby dziecko ze spektrum, dziecko w wieku przedszkolnym świadomie chciało rzeczywiście mieć taką intencję krzywdzenia innych. Nie, zwykle jest to po prostu nieradzenie sobie z własnym ciałem, z własnymi emocjami, z sytuacją.